Osiemdziesiąt sześć lat temu, siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kilkanaście dni po ataku z zachodu, przyszedł ten ze wschodniej strony. Związek Sowiecki napadł na Polskę, co można nazwać czwartym rozbiorem Polski. Atakiem, po którym nasz kraj miał już się nie podnieść.
Agresja sowiecka to nie tylko zajęcie terytorium. Jej konsekwencje były dramatyczne. Tysiące polskich żołnierzy trafiło do niewoli. Setki tysięcy naszych rodaków zostało wywiezionych na Sybir. To nieludzkie traktowanie żołnierzy, urzędników, nauczycieli, ludzi, którzy stanowili serce i mózg naszego narodu.
Co roku na cmentarzu komunalnym w Krośnie Odrzańskim odbywają się uroczystości patriotyczne przy znaku pamięci w hołdzie Polakom zesłanym na Sybir. Pamięć o tych wydarzeniach cały czas jest wspominana przez rodziny.
Wydarzenia siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku są rozdziałem w martyrologium Polski, które nie mogą być zapomniane. Trudno się z nimi nie zgodzić. A co mówimy my dzisiaj, Sybiracy? Syberia, kto tam nie był, nie uwierzy, kto tam był, nigdy nie zapomni.
Takie spotkania to lekcje historii na żywo, tak rzadko spotykane w obecnych czasach.